Siemanko, pokazałem krana, pokazałem E4, a więc przyszła pora na Leoparda 1. Tego czołgu nie muszę wam przedstawiać, pokazałem ten pojazd chyba 5 albo 6 razy na moim kanale, także nie będę tutaj tłumaczył, dlaczego takie moduły i dlaczego takie ulepszenia. Jeżeli chcecie zobaczyć, to na pewno zostawię link w opisie. Jedyne, co mogę pokazać, to styl 3D, który jest do zdobycia za przepustkę bitewną. Wygląda on w następujący sposób. Jest troszkę porównywalny do tego halloweenowego stylu 3D, ale tak szczerze mówiąc, ten styl właśnie za Halloween podoba mi się znacznie, znacznie bardziej. Także to by było na tyle i przechodzimy do pierwszej bitewki Leopardem. Miasto Duchów, losowanie na 10. tiery. Są dwa lighty w drużynie przeciwnej. Widzę, że Eber pojechał do linii krzaków, dlatego również pojechałem tutaj na prawą stronę, żeby jakoś pomóc mojemu właśnie Ebrowi. Okej, zaraz uda mi się go wykończyć prawdopodobnie. Aj, nie trafiłem. Kurczę, to był bardzo zły strzał. Naprawdę bardzo zły strzał. Może teraz uda mi się go wykończyć takim strzałem na ślepo? Nie, nie ma szans. Nie ma szans. Swoją drogą tak pomyślałem, że w sumie wypadałoby jednak pokazać te moduły i ulepszenia polowe, także nie musicie szukać, ulepszenia i moduły macie teraz na ekranie. Jeżeli natomiast chcecie usłyszeć, co sądzę na temat Leoparda i tam usłyszeć, jakie ma parametry, co daje takie ulepszenie, takie i takie, to oczywiście linki do poprzednich filmików znajdziecie teraz w opisie, po prostu znajdziecie w opisie. Jeszcze chciałem powiedzieć, o, jest EBR, może uda mi się go wykończyć teraz? Teraz muszę go trafić, tak jest, EBR w garażu. Jeżeli teraz EBR zniknie ze spota, oczywiście się w międzyczasie nie wywali, będę miał tu naprawdę spoko bicie na ekrana na 60 TP, możliwe, że na E3, jeżeli dobrze tutaj podjadę. Dobra, <laughs> kran, super koń. Próbuję zająć sobie tutaj tę pozycję, wtedy będę miał bicie na bok wieży tego konia i bok krana. O właśnie, tak jak teraz. Spota raczej nie dostanę. Tak jest, nie mam spota. Czy ja nie założyłem tego stylu 3D? Kurczę, nie założyłem go. Będę musiał założyć na kolejną bitwę. Dobra. Kran jest na jeden strzał. W sumie mógłbym załadować teraz HEK, żeby wykończyć tego krana, tylko najpierw ten kran musiałby dostać spota. Uuu, jak ja tego nie trafiłem. Nie mam pojęcia, jakim cudem ta pestka poleciała w ziemię, a nie w konia. No cóż, trudno. Pytanie teraz, gdzie jest ta trójka? Jak Eber zajmie tutaj końcówkę tej linii krzaków, to spotnie tę E3. Tylko pytanie właśnie, czy on to zrobi, czy nie. Chyba nie. No, jest E3. To jest 400 metrów. Muszę zrobić to w ten sposób. Dobra. Nie mam spota teraz, tylko E3 wie, że ja tu jestem. A, to jest mój spot, tak swoją drogą. Okej. I ten Eber w ogóle nie spotuje. 50 TP jest na jeden strzał. Czy ja mogę strzelić do tych czołgów właśnie, które są tam w mieście? Chyba tak.
O, podejdź tym konkurorem. No podejdź, podejdź. Jest E3. Mam bicie na tego gracza? Nie, nie mam, schował się. To muszę szukać bicia na tego konia. On zaraz popełni błąd i tutaj podjedzie. No, no, no. Jeszcze troszkę. Dawaj, dawaj. O kurczę, przegrywamy 1-4. Okej, koń dostał za 405. 60 TP podjechał od środka, kurde. Kiepsko. Mam bicie na trójkę. Aj, to nie wejdzie, nie ma szans. Ten EBR musiałby zagrać troszkę bardziej agresywnie. Tak, żeby jakoś zaświecić artę albo cokolwiek innego. Albo nawet mógłby wykończyć tę trójkę. Jakby tutaj podjechał, to miałby idealne bicie na bok tej E3. A tak przegrywamy 1-6. Ale duża strata w HP. Kurczę, czemu te moje pestki nie lecą tam, gdzie celuję? Nie rozumiem tego, naprawdę. I to drugi raz w konia. I raz we trójkę to już jest ponad 1000 uszkodzeń. Masakra, nie rozumiem tego. Okej, 1-7, strata prawie 9000 HP, więc muszę jakoś tutaj się wycofać i próbować robić damage na odległość. Kiepsko to wygląda, naprawdę kiepsko. Jest typ 5 heavy i CS, strzelę do CS. A czy ja mam spota teraz postrzelę? Oby nie. Oby nie. Dobra, 60 TP tyłem. Manticora zaraz mnie zaświeci prawdopodobnie. Oj, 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 naprawdę kiepsko to wygląda. Okej, tego ISA 7 wypadałoby rozwalić, tak jest. IS 7 w garażu. Jest Leopard 1, tego Leosia trzeba rozwalić teraz. Co? Odbiłem się od... O nie, ale mam pecha w tej bitwie, naprawdę, to jest ogromny pech. Jak ja mogę się odbić od Leoparda, jak strzelam mu tył? Nie rozumiem tego. Naprawdę nie rozumiem. Dobra, 5200 uszkodzeń, ale jakie to jest wymęczone. Masakra. Dobra, CS w garażu. Zrobię jeszcze jedną pestkę w Manticore i to tyle. O, nawet nie, bo Udes mi wyjechał na plecy i mnie dobił. 5700 uszkodzeń. No nie powiem, że ta bitwa była dobra, bo jest zakończona wynikiem 5-15. Ten Eber zaraz prawdopodobnie wyląduje w garażu. Ale tak na dobrą sprawę nie miałem tutaj możliwości, żeby wyciągnąć tę bitewkę.
Mój EBR grał zbyt pasywnie, przez co ja nie mogłem właśnie... Chociaż nie no, w sumie on i tak dobrze zrobił, bo na tej stronie była tylko E3. Pierwsza bitwa zakończona porażką, 5700 uszkodzeń, 3 fragi, wynik drużynowy, raport szczegółowy. Lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Przypomniało mi się, co chciałem powiedzieć. Jakiś czas temu wspominałem o tym, że chcę robić co niedzielę konkurs na 2,5 tysiąca golda, a tak się składa, że jeden etap przepustki bitewnej kosztuje dokładnie 2,5 tysiąca złota. Jakimś cudem filmik, w którym ostatnio ogłosiłem konkurs, wypadł totalnie z algorytmu, także jeżeli nadal nie wziąłeś udziału w konkursie, to link do tego materiału, gdzie możesz się zapisać, znajdziesz w opisie. Okej, Miasto Duchów, tym razem w innym trybie, tryb atak obrona. I co ja mogę powiedzieć? Jest o tyle dobrze, że nie rzuciło mnie na step albo na Redshire. Ostatnio właśnie zagrałem stepy i Redshire na tym nowym trybie właśnie na atak obrona i powiem wam, że to jest tragedia. Te dwie strony są kompletnie niezbalansowane i nie wiem, dlaczego ktoś to w ogóle wypuścił. Na tych dwóch mapach, okej, może inaczej. Na stepach atak obrona ma sens, ale jakby troszkę inaczej Wargaming umieściło mapę. On jest w takim miejscu, że moim zdaniem no jest to kompletnie niezbalansowane, ale na Redshire? Na Redshire moim zdaniem nie ma sensu robić czegoś takiego, no ale cóż. Muszę się teraz skupić na tej bitwie, którą gram teraz na Mieście Duchów. Przyjąłem już jedną pestkę od tego TVP-ka niepotrzebnie. Okej, Centurion jest w garażu. Ten TVP jest mniej więcej tutaj. O, Eber jedzie. Może tego Ebera uda mi się trafić? Nie trafiłem niestety. A to był bardzo łatwy strzał, tylko nie wiem, czemu jakoś tak dziwnie strzeliłem. Znowu nie trafiłem. Aj, niedobrze, bardzo niedobrze. O, widzę, że mam bić na tego krana. O, ale spłynął tym leopardem. Okej, jest kran. Spróbuję zrobić to w ten sposób, że zniszczę sobie ten budynek. O, mam spota po strzale chyba. Nie, nie mam. Dobra. Zniszczę ten cały budynek i wtedy będę miał idealne bicie na krana. O właśnie. A, tylko on teraz tutaj nie wychyli. No tak. W sumie dobrze zrobił. Jakby udało mi się zająć tutaj tę półkę, to miałbym wtedy bicie na tego Super Conquerora. Tylko nie wiem, czy mogę to zrobić. Ten kran teraz wyjedzie. O, będę miał bicie na krana. Dobra, udało mi się go przebić. Tylko to nic nie da, bo i tak mój kran wyląduje w garażu za sekundę. O właśnie. Może tego konia zaraz rozwalę. O, albo krana, bok wieży. O, weszło, super. 121B mnie tutaj puszuje, więc muszę się wycofać, zająć troszkę pasywniejszą pozycję. Nie mogę grać tak agresywnie. O, tutaj był Conqueror. A w sumie jakbym tak blinda strzelił? O nie, Eber jedzie. Eber dostał. Obawiam się, że zaraz 121B wyjedzie mi na plec albo TVP. TVP da mi całego klipa prawdopodobnie. Ojeju, ale mam farta. Naprawdę mam ogromnego farta, że nie dostałem tej drugiej pestki do TVP-ka, drugiej, trzeciej. Ja tutaj nie mogę za bardzo grać teraz. No i nie trafiam jeszcze tego Ebera. Ale jestem zamknięty. Nic już tutaj nie mogę zrobić. Jestem na dwa strzały, nie mogę się tutaj wychylić, ponieważ dostanę spota. Co ciekawe, z drugiej strony w tym miejscu jest krzaczek. I z tego krzaczka można normalnie się wychylać. Na tej stronie niestety takiego krzaczka nie ma. Przez co właśnie jak się będę tutaj wychylać, to dostanę spota. Niestety nie trafiłem teraz w tego leoparda. Nie wiem, czemu ja tak dzisiaj strzelam słabo. Te pestki nie są jakieś trudne, a jednak je misuję. Dobra, 121B dostał, dwie pestki. Nie wiem, czy trafiłem. 121B teraz podjechał do krzaka. Przed chwilą jak do niego strzelałem, był za krzakiem, przez co nie dostałem spota po strzale. No teraz dostanę spota, jak się po prostu wychylę, bo to jest tylko 300 metrów. Gdzie stoją te czołgi? O, jest 121. Niestety nie udało mi się go przebić tym strzałem na ślepo. Ale dobra, tutaj jest tylko 121B. Nie polosuję mu. Nie ma takiej opcji. Dobra, on strzelił. Jak on mnie nie trafił? Nie mam pojęcia, naprawdę. Strzelę jeszcze. Okej. O, rozwaliłem 121B. Leopard w garażu. O kurczę. Przestawili kapa teraz. O ja. To dużo zmienia na tej mapie, naprawdę, bardzo dużo. Bo jak ta baza była tutaj w tym miejscu, to żeby wygrać tę bitwę, to trzeba naprawdę było się postarać. A teraz jak ta baza jest w mieście, to nie wiem, czy teraz strona atakująca nie ma o wiele łatwiej. O kurde. Nie zwróciłem na to uwagi na początku bitwy, naprawdę. 3100 uszkodzeń, 2 fragi, wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym odcinku. Erlenberg, losowanie na dziesiątki, jest jedna arta. Kurde. Nie zwróciłem uwagi, wybrałem zestaw, gdzie mam 50 APC-ów goldowych, zamiast wybrać 25, 25, 10, no ale cóż, trudno. Trudno, trudno. Jedna bitwa na full goldzie nic nie zaszkodzi. A nie, to jest w zasadzie chyba druga. Tak na dobrą sprawę Leopardem nie trzeba mieć 50 goldowych pestek, tylko właśnie można zrobić sobie 25, 25, bo ta penetracja na zwykłych i tak jest bardzo duża. 278 to starcza na wszystkie dziesiąte tiery. Na spokojnie. RHM tutaj przyjechał. No ale cóż, trudno. Zagapiłem się i wybrałem taki zestaw, to już jak zagram i tyle.
Dobra, przewrócę sobie tutaj te drzewka, tak żeby nie dostać spota, jakby light przejechał właśnie tutaj, gdzie jest ten STRV z mojej drużyny. AMX 13105 spotuje tutaj ten dojazd, więc mogę na spokojnie sobie stać tak jak teraz. O, RM. Czy on się wychyli? Nie, nie wychyli się. A on ucieka. Aj, nie trafiłem. Szczerze nawet nie widziałem, że on ucieka. Nie spojrzałem na minimapę. O, STRV do mnie strzela. STRV do mnie strzela. Zobaczył, że przewracam te drzewka i dlatego właśnie strzelił blinda. Drużyna przeciwna nie ma żadnego lighta. Jakby teraz właśnie AMX pojechał w ten sposób, żeby świecić linię A, to na 100% byśmy z tego skorzystali. O, załaduję sobie hajaka i wykończę tego krana. Dobra. Kran w garażu, ja mam spota po strzale, więc na razie się schowam. O, widzę, że właśnie mój czołg lekki jedzie do przodu, to się przestawię, żeby tego obiekta 140 strzelać. To jest 360 metrów. Ok, no stoi za drzewami, więc nie dostanę spota. Zaraz STRV będzie miał, o właśnie, STRV ucieka. Złapię go tutaj na tym przestrzale takim. Nie trafiłem. Kurde, no. Nie wiem, czy to placebo, ale jak nie mam tych fioletowych modułów, to właśnie nic praktycznie nie trafia. Nie wiem, czy one aż tak dużo zmieniają na Leopardzie. Nie wydaje mi się. Mówię, to prawdopodobnie jest placebo, ale no sami widzicie, nic nie trafiam w tych bitwach. Nic a nic. Jest 140, nie mam na nią bicia. Muszę jechać do przodu. STRV uciekł jakoś tutaj na kwadrat A6, A5. Jak podjadę tutaj w to miejsce, to będę miał bicie na Jagdpanzera. O, nawet stąd będę miał bicie, tylko nie wiem, kto świecił tego TDK. O, dobra, weszło za 355. Mam bicie na bok tej jadzi, więc spróbuję to jakoś wykorzystać. Okej. Celowałem po dolnej płycie, nie wiem, gdzie to poleciało. Naprawdę nie mam bladego pojęcia. Druga pestka, która powinna wejść, a nie wiadomo, gdzie poleciała. STRV ucieka, jest do mnie tyłem. O, w końcu dostał. W końcu dostał. Będę na niego bicie, nie, on się schowa raczej w tym dole, ale strzelę blinda, może wejdzie. Nie, nie weszło. Jadzia jest na dwa strzały, proszę. Okej, nieważne. Nawet nie zdążyłem strzelić do tego gracza. 1200 damage'a. Bardzo mało, naprawdę bardzo mało. Może to dlatego, że wybrałem troszkę dziwne miejsce. Jakbym pojechał od razu do miasta albo na tę drugą stronę, to wyszłoby inaczej. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co tu mogłem zrobić lepiej. IS-7 jest tutaj w mieście. Dobra, IS-7 jest na jeden strzał.
Może uda mi się go wykończyć. Za sekundę, tak jest. IS-7 w garażu. W sumie mogę pojechać po Tokaro. Nie ma sensu jechać po STRV, bo STRV... O nie, kran tu przyjechał. No to mam kłopot. Oby mu nie polosowało. Proszę, oby mu nie polosowało. Dobra, nie polosowało mu na całe szczęście. 2700 uszkodzeń. No słaba bitewka, bardzo słaba. Nie będę ukrywać. Mam bicie na bata. O, STRV do mnie. Aha, bo tu... O kurde, tutaj jeszcze 6 czołgów, z czego 3 nie mają spota. O nie, ale to zepsułem. W sumie to nie zwróciłem uwagi, ale no. Troszkę się zagapiłem. 2800 uszkodzeń, 3 fragi. Ja teraz chciałem gonić damage i za wszelką cenę strzelić do tego bata, żeby jakoś właśnie <laughs> nadrobić ten damage. A tu dopiero teraz zobaczyłem, że 3 czołgi są bez spota. Leo T62 i STRV. I te wszystkie czołgi są na kwadracie C1. Kurde, no cóż. Także ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. 2800 uszkodzeń, 3 fragi, wynik drużynowy. Raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. 66% zwycięstw, 3900 uszkodzeń, 1000 expa. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Trzymajcie się, miłego wieczoru. Pa, pa!